Kozaczek. Troszkę starawy, ale zobaczymy, czy jest zdrowy. Patrzcie, jaki prawus. Tak nie chciałem tutaj wchodzić ogólnie. Tam sobie spojrzałem przez te drzewa i proszę bardzo, kurde, zauważyłem. Ale piękny. Cudny zapach. No tego to ja dawno nie widziałem, przyznam wam szczerze. Please, żeby były zdrowe. Ale piękny tutaj jest. Wow. Zakrywamy szybko grzybnię. No, w pobliżu innych nie ma. Patrzcie, patrzcie to. Taki prawdziwek, nie byłoby nic z tym dziwnego, gdyby nie to, że on jest po prostu totalnie przy drodze. Czekajcie, on głęboko siedzi. Chcę go całego wziąć. Ajajaj. O. Ale ładny. Mega mi się podoba. To nie ma innych. Czekajcie chwilę. O! To było szybciutkie. To było naprawdę szybkie. Dwa.